W programie C-GEO istnieje możliwość eksportu mapy do witryny c-geoportal. W tym celu należy zapisać plik z rozszerzeniem cportal. A więc klikamy plik, eksport, eksport mapy do c-geoportal. Podajemy nazwę pliku, który zostanie zaczytany w witrynie c-geoportal. Należy ustawić odpowiednie parametry eksportu. Gdy plik został już utworzony, możemy przejść na stronę c g e o portal kropka p l. Żeby zaczytać utworzony w C-GEO plik, należy na ikonce warstwy kliknąć Dodaj warstwy z C-GEO i wskazujemy plik utworzony w programie C-GEO z rozszerzeniem cportal. Mapa została zaczytana.